Cześć, przyjechałem na targ staroci, licząc, znaczy licząc, wiedziałem, że jest tutaj obok bankomat. Teraz spojrzałem, nie ma tego bankomatu. Musiałem teraz gonić jeszcze, szukać gdzieś bankomatu, żeby kasę wypłacić, a specjalnie przyjechałem wcześniej. Kurczę, dobra, wbijam na to targowisko, żeby nic mi nie wykupili. Ale co znalazłem? Tajemnicę kung fu. Jakieś gazety. A co to jest? Jakaś instrukcja. O, tu coś znalazłem, jakieś płytki. Zaraz pogrzebię, zobaczę, co tu jest. Micka. Jakieś polskie rzeczy. Pora mango. Stania. Specjalnego akurat dla mnie. Rzeczy. O, płytki. Zobaczymy, co pan tu ma na płytkach fajnego. Sporo tego jest. Zaraz zobaczymy. O, kurczę, jakie hełmy. Płyty za piątaka. Zobaczymy, co jest. Tercet egzotyczny.
To były płyty za piątaka. Nic ciekawego, nic nie znalazłem. Cześć Wiktor, masz coś fajnego? Zaraz zobaczymy, co jest u Wiktora. Też ma pudełko po piątaku, ale ma coś zawsze fajniejszego. Cześć.
Cześć i czołem.
Dobra, zacznę grzebać, może coś znajdę. Zabaweczki, czapeczki. Jakiegoś dużego wyboru z płytkami dzisiaj nie widziałem. Z tych tanich oczywiście, bo, bo widziałem jakieś osoby, które handlują po prostu zawodowo płytami winylowymi, ale ceny też nie były za ciekawe, więc jeszcze zrobię rundkę dwie wokół targowiska, bo może coś przeoczyłem, więc trochę jeszcze muszę się pokręcić. Deutsche Hit Parade. Czadowy telefon. Nie znam, co to jest za sprzęcik. O, Daniel Unitry, a tam jest Fonika. Piękny sprzęt. Ale no patrzcie, znalazłem też szelaki. Jakie fajne przypinki, zobaczcie. Zasłużony dla przemysłu elektronicznego Unitra i taki breloczek Unitry, Foniki. Coś dla fanów polskiego sprzętu. Widzę jakiś karton z płytami, też zaraz poprzeglądam, a obok łyżwy. E, te rzeczy mnie nie interesują. O, ale telewizorek mały.
Muszę Wam się przyznać, że bankomatu nie znalazłem i w sumie nie był mi potrzebny, ponieważ yy, dzisiaj za dużo wyboru, jeśli chodzi o tanie płyty, to nie było. Było kilka osób, które handlują zawodowo, więc te ceny były dość kosmiczne. A ja straciłem dziś na starociach całe pięćdziesiąt złotych, więc yy, dużo tych płyt nie mam. Czy są ciekawe? To już yy, ocena na, yy, należy do Was. Według mojej opinii yy, chyba są ciekawe, skoro wydałem na nie pięćdziesiąt złotych, całe aż. No cóż, pierwsza rzecz, osiemdziesiąty trzeci rok, yy, Grunwald i Hilton, czyli Jerzy Grunwald i Janusz Hryniewicz, osiemdziesiąty trzeci rok, tak jak wspominałem. Yy, Tonpress jest to wydanie polskie, nie jest to to zagraniczne wydanie tego albumu. No cóż, nie miałem, więc mam. Kolekcja się rozrasta. Nad tym się dość długo, zobaczcie, zastanawiałem. Jest to Edda Mówek, węgierski zespół rockowy. Trochę w internecie szperałem, zanim zdecydowałem się kupić tą płytę za całe dziesięć złotych. Co to może być? Jest to pierwsze wydanie węgierskie. Płyta podobno miała statut diamentowej płyty na Węgrzech. No, nie znałem naprawdę, przyznaję się, tego zespołu, więc skorzystałem z okazji i kupiłem. Kolejna rzecz to też dziesięć złotych, Power Pack, wytwórnia Nashville, Tennessee, amerykańskie pierwsze wydanie z siedemdziesiątego czwartego roku, Country Gold i Johnny Cash. Okładka taka średnia, ale płytę na miejscu sprawdzałem, jest w całkiem niezłym stanie. Fajny label ma taki pomarańczowy. Power Pack, Nashville, Tennessee, czyli po prostu amerykańska wytwórnia. Ja sprawdzałem na Discogsie sobie wcześniej, co ta wytwórnia wydawała. Zresztą mała podpowiedź też jest tutaj na rewersie tej okładki, więc specjalizowała się po prostu w amerykańskiej muzyce country. To jest zespół, którego nie słucham na co dzień, ale yy, zaintrygowała mnie w tej płycie jedna rzecz i dlatego zdecydowałem się ją kupić za też zadyszkę. W bardzo fajnym stanie. Taki składak The Best of Manfred Mann. Dlaczego się zdecydowałem kupić? Ponieważ wydało to Dum Dum Indie. The Gramophone Company of India Limited. Tak, jest to wydanie indyjskie.
Pierwsza płyta winylowa tłoczona w Indiach w mojej kolekcji. No, tego się nie spodziewałem. Yy, przypominam od razu też, żebyście subskrybowali ten kanał, lajkowali, yy, pisali w komentarzach, yy, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, czy te płyty, które dziś przywiozłem, są fajne, czy nie fajne. I pamiętajcie, każdy wtorek szesnasta osiemnasta Vinyl Shark w Radiu Bemowo. I ostatnia rzecz z tych wszystkich za pięćdziesiąt złotych to jest taka składanka Scratch and Break, czyli funk soul, elektro, trochę hip-hopu, osiemdziesiąty trzeci rok, niemieckie wydanie. Między innymi na tej płycie jest Grandmaster Flash, George Clinton, czyli takie początki lat osiemdziesiątych i początki rodzącej się też sceny rapowej, hip-hopowej kultury na świecie. Też dziesięć złotych za to zapłaciłem, ale tu jest fajna ciekawostka, ponieważ jak y, zobaczyłem tą płytę i mówię, a wezmę sobie, tylko sprawdzę ją, jej stan na, na targu staroci, to zobaczyłem, że w tej kopercie jest reklama Sony. Tu jest między innymi jakiś Walkman D D, o, jakieś wieże, oczywiście y, P S Q siedem z możliwością, zobaczcie, odtwarzania płyt winylowych, ale to, co zobaczyłem na tej stronie, co Wam zaraz pokażę, to mnie po prostu rozwaliło. Sony P S F dziewięć, taki model oto przenośnego gramofonu z osiemdziesiątego trzeciego roku, więc sugeruje się, że e, zresztą ta reklama jest w języku niemieckim, więc sugeruje się tym, że e, po prostu jest to oryginalna koperta do tej płyty, która zawierała po prostu reklamę tego sprzętu przenośnego, bo jak wiecie, hip-hop to boomboxy, nie boomboxy, muzyka słuchana na ulicy i pewnie e, chciano osobom, które zaczynają tworzyć kulturę hip-hopową i rodzącą się na nią modę, po prostu sprzedać taki linear tracking, czyli odtwarzacz przenośny płyt winylowych marki Sony, który wprowadziło to na rynek. No, piękny sprzęt. Powiem Wam, że zacząłem sobie szukać trochę informacji o tym sprzęcie i on właśnie w roku premiery, czyli w osiemdziesiątym trzecim roku, kosztował sto sześćdziesiąt dolarów, a znalazłem go w internecie na aukcjach zagranicznych i w takim słabym stanie do naprawy on kosztuje około półtora tysiąca dolarów, a w takim stanie bardzo dobrym, że po prostu nic z tym nie trzeba robić, serwisować, uwaga, kosztuje dziesięć tysięcy dolarów. Tak, Ten przenośny gramofon marki Sony, ta wieżyczka obecnie kosztuje od półtora tysiąca dolarów do dziesięciu tysięcy dolarów. No naprawdę, kurczę, yy, wkręciłem sobie teraz misję w swoją głowę, że jak będę teraz jeździł na targi staroci, na jakieś różne niemieckie, poniemieckie wystawki i tylko zobaczę ten sprzęt, yy, oczywiście w jakichś normalnych kwotach, to nie ma siły, po prostu kupuję go, chcę, bo chcę mieć tego Soniaczka w swojej kolekcji sprzętu audio. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, widzimy się pewnie za tydzień, a może też wcześniej, więc miłego weekendu, tygodnia. I pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce.